Tylko na The Expert.
So what exactly is stopping us from doing this?
Geometry.
Just ignore it.
Konstruowanie elementów przepływowych Catia V5. Witam serdecznie we wspomnieniach konstruktora. Tym razem elementy przepływowe na przykładzie konstruowania ich w Catia V5. Jeżeli chodzi o elementy przepływowe, to na przykład w Formule 1 robi się to w taki sposób, że najpierw konstruuje się przepływ, optymalizuje się go, doprowadza się do sytuacji, gdzie przepływ konkretnego gazu bądź cieczy jest optymalny w ramach oczywiście konstrukcji pojazdu i wtedy obudowuje się go elementami, które mają go trzymać. Jakieś elementy plastikowe, jakieś elementy rurek, jakieś najróżniejsze części, które mają trzymać po prostu w przestrzeni ten przepływ i powodować, żeby on był taki, a nie inny. Przede wszystkim odpowiednio laminarny. Kwestia jednak jest taka, że zawsze potem w trakcie procesu oczywiście są zmiany. Oczywiście dobrze jest sobie tak zbudować elementy przepływowe, żeby można było te zmiany wprowadzać. To nie zajmuje dużo więcej czasu. Jeżeli odpowiednio się do tego przygotujesz, będziesz miał pewne nawyki, których uczę w swoich szkoleniach, masz na dole link, to wtedy ta konstrukcja zacznie działać. Jakie mogą być zmiany? Zmiany mogą wynikać z samego przepływu, mogą wynikać z innego sposobu montażu albo samych elementów, które trzymają przepływ, bądź jakichś innych, które wykorzystują akurat tą przestrzeń do zamocowania się. Może oczywiście zmienić się jakiś kąt pochylenia, może zmienić się sposób montażu samych poszczególnych elementów względem siebie. To są wszystkie te kwestie, które się mogą zadziać w projekcie z poziomu zmian funkcjonalnych i zmian wynikających z samej pracy urządzenia, czyli konkretnego przepływu. Oczywiście występują przy projektowaniu elementów zmiany związane z procesem ich wytwarzania, ale akurat w tym przypadku będę je pomijał. Przejdę może od razu do przykładu, który chciałem Wam pokazać. Mamy tutaj przykład takiego przepływu, jakiś tam przepływ laminarny, złapany w dwa elementy plastikowe. Takie rurki mocowane jakieś na flanszach. Odpuszczam sobie tutaj szczegóły związane z samym montażem, uszczelnianiem tego do poszczególnych części. Odpuszczam sobie tutaj też kwestię samego klejenia ich bądź w jakiś inny sposób zespajania. Skupiam się tutaj nad samym procesem projektowania. Tak jak widzicie, mamy tu jakiś przepływ. Na razie go ukryję. Mamy dwie części. Część dolną i część górną. Na samym początku jednak zacznę od przygotowywania się do pracy. To znaczy na początku tworzę sobie kopie zapasowe. Daję sobie kopiuj, daję sobie wklej jako result i tu będę miał kopię całkowicie martwą dolnej połówki i biorę sobie tak samo robię z górną połówką. I tym sposobem mam obie połówki tutaj martwe. Ewentualnie potem do porównania, do zobaczenia, jak się zachowuje. Na końcu pracy, kiedy będzie wszystko w porządku, je usunę i znowu, zabierając się za kolejną modyfikację następnym razem, znowu na samym początku stworzę sobie ich kopię. To jest bardzo dobra praktyka. Tutaj mamy taką sytuację. Na przykład element montażowy tutaj zmienia nam pozycję gdzieś tu. Mam jakieś nowe współrzędne dla punktu montażowego. Ja akurat lubię rozpatrywać to w taki sposób, że konkretny element ma swoje współrzędne w przestrzeni. W tym przypadku mam go tutaj i jego pozycja zmieni mi się w Y na jakieś 0, w Z na 50, no i obróci mi się na 175. Co się wydarzy? Ten punkt montażowy przeniósł się tutaj. Jeżeli masz odpowiednio zbudowany model i wszystko ci działa tak, jak powinno działać, no to po przepuszczeniu update'u na cały model, ten bracket pójdzie sobie na swoje miejsce nowe. Wszystko działa. Jest w porządku. Ok, ale mówiłem, że istotny jest przepływ. Tak, przepływ tu jest najistotniejszy. Jeżeli chodzi o przepływ, to jest on w tym przypadku zbudowany zwykłymi, prostymi funkcjami spline. Na między nimi trzy punkty. Mamy punkt jakiś tam inlet, gdzie wchodzi przepływ, jakiś tam outlet, gdzie wychodzi przepływ. I jest to potem wykorzystywane, żeby stworzyć zwykłego, prostego riba. I co się dzieje? Ukryjmy sobie na razie górną i dolną połówkę i przyjmijmy, że nam przepływ jakoś tutaj w tym obszarze się zmieni.
No to znowu znajdźmy sobie punkt odpowiedzialny za ten obszar i obróci nam się na przykład wokół osi Z o 10 stopni i przesunie się cały ten przepływ z tego względu, że tu po prostu coś musiało się pojawić. Wcześniej przesunęliśmy bracket, no to teraz też oczywiście musimy zrobić więcej miejsca. Mamy Y, czyli w minus Y damy na jakieś minus 8 i odświeżymy sobie tego naszego riba. Przepływ się dość znacznie zmienił. Co się dzieje? Mamy tutaj w takim wypadku górną i dolną połówkę. Trochę nam już do tego przepływu nie pasują. Ale jeżeli sobie odpowiednio je zbudujemy i ten model jest przemyślany, no to kiedy sobie zmienimy górną połówkę po prostu zwykłym update'em, to jakoś nam magicznie podążyła za tym przepływem. Jeżeli sobie w tym momencie zupdate'ujemy dolną, to jakoś dziwnie nam też podążyła za przepływem. Jak sobie patrzymy na stare, to one wyglądały tak. Była tu, jest tu. Górna była tu, a nam bardzo ładnie, szybko zrobiła miejsce dla jakiegoś elementu, który nam się pojawił w tej przestrzeni. Dalej utrzymujemy sobie przepływ laminarny, wszystko jest w porządku. Ok. Mamy inny przypadek. Przyjmijmy sobie, że nasz przepływ, tym razem może schowam sobie te dwa elementy, dolny i górny, że nasz przepływ tym razem w punkcie montażowym tutaj zmienia się coś tak, żeby element inny dochodzący z tej strony musi teraz łączyć się z naszym elementem kilka stopni obrócony. Znajdźmy sobie punkt dla tego. W tej osi, czyli w Z, damy sobie minus 8. Flow sobie zupdate'ujemy. Jak najbardziej nam się trochę obróciło. Tutaj ten element się trochę wybrzuszył. Czyli znowu wyskoczył nam poza obszar aktualnie zaprojektowany. Myślę, że jak wcisnę sobie zupdate'owanie tego elementu, to całkiem bezpiecznie sobie to podążyło, zupdate'owało się. Ten bracket tutaj wciąż nam się mieści w obszarze, nie musimy nic zmieniać.
Okej, fajnie, ale co jeżeli na nasz przepływ ma znowu jeszcze zewnętrznie, na całą naszą konstrukcję, jakiś element wpływ. To, co tutaj się pojawiło, nagle okazuje się, że jakiś bardzo istotny przepływ w tym pojeździe, bądź w tym urządzeniu, tutaj będzie wchodził w obszar naszej części i żeby zachować tutaj odpowiedni dystans, jesteśmy zmuszeni zrobić jakieś przetłoczenie, jakiś obszar taki tutaj zabierający nam częściowo nasz przepływ. Najpierw sobie oczywiście wprowadzamy tą zmianę. Kiedy robimy to oczywiście na przepływie, niech będzie, że tak dla uproszczenia to po prostu na płaszczyźnie głównej zrobię jakiś szkicownik bez wymiarów. Postawię tu jakiś taki obszar, który zabierze mi fragment przepływu. Odbiorę sobie, niech będzie też 50. O, odebrałem jakiś fragment przepływu, zaokrąglę. Sprawdzamy sobie, czy ten przepływ na CFD nam cały czas działa, że coś tam bardzo nie popsuło, że akceptujemy daną sytuację. Ale tak naprawdę bez tego czekania ja już, jeżeli mam odpowiednio zaprojektowane części, to mogę już zaproponować kształt dla swoich elementów. Kiedy przejdę sobie do tych tutaj zaprojektowanych połówek, oczywiście jeżeli chodzi o górną, to w niej się nic nie zmieni. Ale i tak muszę ją zupdate'ować, dlatego żeby drzewo sobie przejechało wszystkie operacje. Bardzo interesujące jest to, co się wydarzy z dolną połówką. Kiedy sobie ją zupdate'uję, to zobaczycie, że z automatu to przetłoczenie z odpowiednią grubością tutaj się pojawiło. Ono również wewnątrz jest przetłoczone. Tak więc wszystko zależy od Ciebie. Wszystko zależy od tego, jak zbudujesz modele, jak te Twoje modele będą dla Ciebie funkcjonalne, jak będą dla Ciebie działać i jak będą Ci pomagać w procesie projektowania. Bo tak się składa, że akurat CATIA niezwykle pozwala ułatwiać Twoją pracę. Jest wiele sposobów na to, aby w samym procesie projektowania CATIA Ci podpowiadała pewne rzeczy. CATIA sama się update'owała i pokazywała, czy coś jest trudne, łatwe, wykonalne. Może jeszcze jedna kwestia. Zobaczmy sobie tak zgrubnie jeszcze wykonalność tych części. Ukryję sobie to. Może wezmę sobie przykład górnej połówki. Najpierw ta przed modyfikacjami. Mogę sobie tutaj ustawić draft.
A, jeżeli sobie zmienię tutaj, o, pokazuje mi jak najbardziej wykonalność tego elementu. Tu jest do dyskusji kwestia pochylenia na końcach zaokrągleń, kwestia płaskiej ściany i tej płaskiej ściany, no ale chodzi mi o główny przepływ, tutaj uchwyty i te elementy, czy to się odformuje. No bo tu akurat w tym przypadku jest to plastik. Tu jeszcze jest dyskusyjna kwestia, to można by było jeszcze przemyśleć, doprowadzić go tutaj może do końca, żeby to jakoś się fajnie odformowało, ale zgrubnie mniej więcej to działa. Jeżeli sobie otworzę teraz ten sam top po tych wszystkich zmianach, które nastąpiły, on się tutaj trochę powykrzywiał, ukryję sobie ten stary i spróbuję go też sprawdzić. Dalej to wszystko zachowuje mi jak najbardziej wykonalność. Tutaj cały czas jest ten problem, żeby tutaj dociągnąć, żeby to wykonać, ewentualnie zmienić tu jakiś kształt, żeby to dało się odformować. Tak samo tutaj, ale to jest kwestia zmiany szkicownika, który tworzy ten uchwyt. To nie jest jakiś tam rocket science. Tak więc tak długo, jak długo odpowiednio zbudowany jest model, tak długo CATIA, jak inne systemy, to też pokazuję w innym filmiku, na przykład na przykładzie SolidWorksa, pozwalają nam ułatwiać sobie życie, pozwalają nam pracować w taki sposób, aby można było w miarę płynnie w ramach wprowadzanych zmian w projekcie, w ramach tej ciągłej, nieustającej komunikacji między poszczególnymi działami, dostawcami, klientem, żeby to wszystko płynęło, żeby nie było takiej sytuacji, że potrzebujesz dni, tygodni, żeby wprowadzić jakąś zmianę, którą z jakichś względów musimy wprowadzać. Jeżeli mamy odpowiednio zbudowany model, to aż sami chcemy proponować ciekawe zmiany, ponieważ nie są one dla nas problemem. Mam nadzieję, że to, co pokazałem, pomoże Ci w jakiś sposób. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wspomnienia konstruktora.